Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. <clears throat> Dzisiaj podsunięty temat, dlaczego nie mogę odejść od mojego narcyza, co mnie przy nim trzyma. Zależności finansowe, to, że nie jesteśmy samowystarczalni, to, że mamy jakieś firmy, mamy jakieś zobowiązania wobec siebie. No generalnie dzisiaj będzie temat finansowy, czyli coś, co w Polsce, bo bardzo dużo filmów w języku angielskim, czyli amerykańskich, na przykład przez panią Ramani, niezbyt mocno poruszają tego tematu, aczkolwiek jest tam parę takich filmów, czy sam Waknin. Generalnie problem w Ameryce istnieje, ale nie aż tak duży, nie aż tak, brzydko mówiąc, popaprany jak w Polsce. Drodzy Państwo, finanse to jest jeden z bardzo trudnych rzeczy do rozważenia przy odejściu od naszego narcyza, od osoby toksycznej, od osoby narcystycznej. O ile w sytuacjach, kiedy narcystyczną osobą jest mama, tata, rodzice, którzy na przykład nie chcą nam pomóc w życiu, nie chcą, nie wiem, mimo że na przykład są bardzo bogatymi rodzicami, nie chcą nam pomóc. No powiem tak, to jest sytuacja trudna, ale ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że rodzic może dziecko wspomóc, ale nie musi, nie jest do tego zobowiązany. Rodzic może dać dziecku swój spadek, nie wiem, po babci, po sobie, nie wiem, ma 6 mieszkań, 2 mieszkania nawet, a nie chce absolutnie dać. Nie, drodzy Państwo, proszę tego nie traktować jako, bo mój tata to narcystyczny, moja mama to narcystyczna, bo nie chce mi dać mieszkania albo nie chce mi czegoś dać. Nie ma prawa. Nie ma obowiązku, nie ma takiej rzeczy. Oczywiście prawo państwa chroni w momencie spadku jako zachowek. Możecie Państwo o to się starać, ale za życia czy takich rzeczy nie możemy się absolutnie tutaj domagać i proszę się, ktoś może się obrazić, trudno, natomiast rodzice nie mają obowiązku dzieci zaopatrzyć w bardzo, bardzo bogate życie. Mają obowiązek o nie dbać, mają obowiązek spełniać swoje obowiązki, jeśli chodzi o rodziców, ale nie mają obowiązku zapewnić Wam bardzo bogatego i niesamowitego życia, mimo że na przykład mają na przykład 2 mieszkania. To może być ich zabezpieczenie emerytalne, to może być cokolwiek innego, ale rodzic tego nie ma obowiązku. Po śmierci tak, kiedy zachowek Wam się należy, to tak jest. Drodzy Państwo, ale myślę, że większy problem polega na tym, że bardzo często z osobami toksycznymi mamy wspólne relacje finansowe. I dajmy na to, bo na samym końcu opowiem o relacji partnerskiej.
Co ja bym zrobiła i jak to by mogło wyglądać. Natomiast jeśli chodzi o zależności, jeśli mówimy o relacjach, nie wiem, biznesowych, partnerskich, przepraszam, biznesowych, przyjacielskich, kiedy z osobą toksyczną łączą nas finanse. Drodzy Państwo, kiedy wchodzimy w jakikolwiek biznes, ja to już na filmie o finansach powiedziałam, kiedy wchodzimy w jakikolwiek biznes, najważniejsza jest umowa i najważniejsze są założenia Waszej współpracy. Jeżeli liczycie Państwo na to, obojętnie czy to jest osoba toksyczna, czy to jest osoba nietoksyczna, że Państwo wchodząc w jakikolwiek biznes, w jakąkolwiek relację biznesową z kimkolwiek, bez podpisanej dobrej umowy, bez założeń, bez zabezpieczeń, bez rozmowy z prawnikiem, z księgową, chcecie Państwo stworzyć uczciwy i bezpieczny dla siebie biznes, to chcę powiedzieć, że chyba Państwo żartują. <laughs> Drodzy Państwo, nie ma czegoś takiego jak bezpieczny biznes, albo ona jest moją przyjaciółką, albo ona jest moją, nie wiem, siostrą, czy kimkolwiek. No, drodzy Państwo, biznes to biznes, tak? Jak to mawiał kiedyś mój promotor, umiesz liczyć, licz na siebie. No i taka jest prawda. Wszystkie umowy, które wiążą się z przepływem, wszystkie relacje, umowy, tworzenie spółek, czegokolwiek, jest umową, która powinna zawierać zabezpieczenie dla państwa i dla drugiej strony, żeby nie było jakichś niespodzianek. Jeżeli, no bo umówmy się, że część z Państwa jest bardzo uczciwymi osobami i robienie biznesu uważacie, nie, nie, no ale ja bym mojej przyjaciółki w życiu nie oszukał i tak dalej. Ja powiem tak, różnie może być. Bardzo różnie może być. Tą akurat postawę nauczyłam się od mojej ukochanej pani notariusz, która zawsze mnie w różnych sytuacjach wspiera i zawsze mi tłumaczy, bo kiedyś była sędziną, teraz jest panią notariusz, więc ona mi zawsze z praktyki sędziowskiej mówi, jak to wygląda. Nie ma potem na sali rozpraw, ale ja tak myślałem, ale ja wierzyłem, ale ja coś. Nie ma dowodu, nie ma możliwości. Więc drodzy Państwo, finanse to twarda sztuka. Finanse to nie jest lelum polelum. To nie jest mówienie, jakoś to będzie, jakoś to wytłumaczymy, no bo tak. Nie, drodzy Państwo, finanse są jak każda inna rzecz energią, bo tak się mówi, że pieniądze są energią i jeżeli Państwo na przykład dbacie o to, żeby w Waszym domu było ciepło, bo na dworze jest minus 30 stopni, przepraszam, dobrze mówię, minus 30 stopni, a w domu jest zimno, no to włączacie kaloryfer. Jeżeli chcecie Państwo, żeby Wasz biznes dobrze chodził i rozliczenia między Wami były dobrze zrobione, to podpisujecie umowę, bo takie są po prostu reguły gry. Więc drodzy Państwo, wszystkie takie sytuacje, kiedy robimy biznes niezależnie z kim, po prostu podpisujemy umowę. I teraz Dajmy na to, mamy taką sytuację, która doprowadza do tego, że nagle okazuje się, że macie do czynienia, tak jak opowiadałam w jednym z filmów o przyjaciołach narcystycznych, kiedy mojej klientki przyjaciółka po prostu nagle zażądała jakichś niebotycznych rzeczy, a nic w zamian nie dała. To po prostu ja jestem zwolennikiem w takich sytuacjach rozwiązywania tej sytuacji na zasadzie ostrych cięć. Czyli jeżeli, dajmy na to, wpakowaliście się Państwo w biznes i okazuje się, że ktoś Was chce, brzydko mówiąc, oszukać, no nie brzydko, ale po prostu chce Was oszukać, no to drodzy Państwo, mamy od tego sąd, mamy od tego prawnika i mamy od tego rozmowy. Jeżeli rozmowy pierwsze z Waszym wspólnikiem, koleżanką, przyjaciółką, z kimś, z kim tworzycie biznes, nie idą i widzicie, że ktoś Was chce oszukać, to sprawdzacie, jakie macie możliwości prawne, jakie macie księgowe, jakie macie możliwości się obrony. Jeżeli się okaże, że nie dopełniliście pewnych formalności, traktujecie to Państwo po prostu jako porażkę i nauczkę. Porażka to jest nauczka, czyli to jest coś, co proszę na następny raz wyciągnąć z tego wnioski. I niestety, jeżeli doszliśmy do takiej sytuacji, w której ktoś Was oszukał i tak zrobił, no możemy to cierpieć, możemy przez to przejść, możemy przecierpieć, możemy się wściekać. Trudno. Zdało się. To jest piękna lekcja. Proszę podziękować za taką lekcję sobie, przyjaciółce, koleżance, partnerowi biznesowemu. Proszę podziękować i wyciągnąć tylko zdrowo, wyciągnąć z tego lekcję, czyli pamiętać, że umowa jest umową i to trzeba zrobić. Dobrze, drodzy Państwo, ale to, co nas najbardziej interesuje, to się nazywa partnerstwo. Czyli jestem kobietą, jestem mężczyzną, która tkwi w związku i jestem totalnie uzależniony. Czyli mamy wspólny kredyt, mamy wspólny dom, mamy wspólne dzieci, mamy wspólną firmę. Jestem uzależniona od mojego partnera, bo mój partner dużo zarabia, a ja siedzę na przykład w domu. Drodzy Państwo, chcę powiedzieć, że celem narcyza, nie będę odkrywcza, celem narcyza jest oczywiście Państwa całkowita, ale to całkowita degradacja, czyli zniszczenie państwa pod każdym względem. Finanse są bardzo idealnym punktem, w którym narcyz może bić. Czyli Sytuacja, w której młoda dama, która urodziła dziecko, jest namawiana do siedzenia w domu, do niepowrotu do pracy, do niekończenia studiów, do ale co ty, ja cię utrzymam i tak dalej. Powinno jej się absolutnie zapalić czerwone światełko, że coś tu jest nie tak. Drogie panie, odzywam się tutaj do pani. Nie ma możliwości w dzisiejszym świecie, żeby kobieta była nierozwinięta, może inaczej, kobieta nie może być niewystarczalna, samowystarczalna. Nie ma takiej opcji. Każda kobieta powinna mieć swoje pieniądze, swoje rzeczy, swoją niezależność, bo, drogie panie, dajmy na to, niech to nie będzie narcyz, ale niech wasz mąż na przykład albo partner, z którym macie dzieci, zginie w wypadku samochodowym. Co wtedy? Co, dostaniecie rentę? A jak pracował na czarno? A jak nie odprowadzał ZUS-u, miał swoją firmę i nie odprowadzał ZUS-u? Drogie panie, nie może być takiej sytuacji, w której wy swoje życie, swój los dajecie, wkładacie w czyjeś ręce. Okej, miłość miłością, uwielbienie uwielbienie, oszołomienie, motyle w brzuchu i tak dalej. Ale drodzy Państwo, jeżeli w tym związku pojawia się dziecko, no to już nie jesteście odpowiedzialne, drogie panie, tylko za siebie, ale jesteście odpowiedzialne za dziecko. Więc musicie tak funkcjonować i tak swoje życie, tak swoim życiem kierować, aby było ono niezależne. Dobra, ale mleko się rozlało. Jesteśmy w sytuacji, że ja się kapnęłam, że jestem z narcyzem i jestem totalnie od niego uzależniona. Jestem wrakiem człowieka, nie potrafię nic zrobić. Całe życie siedziałam z dziećmi, całe życie robiłam. Drogie panie, drodzy panowie, bo panowie też mogą być w takich sytuacjach. Nie ma wyjścia. Trzeba przygotować, przecierpieć plan. Z iloma paniami nie rozmawiam i z iloma panami nie rozmawiam, to jestem aż dumna, że ostatnio rozmawiałam z jedną z miłych pań, która powiedziała, że się 10 lat szykowała do odejścia. Odkładała sobie grosik do grosika, pracowała sprzątając na pobliskim osiedlu po cichutku, nic absolutnie mąż nie wiedział, sprzątała sobie, po pracy szła na 2 godziny, na przykład prasowała do jednej pani, do drugiej pani sprzątała i robiła takie rzeczy i 10 lat odkładała, aby odejść od swojego predatora. Można? Można. Drodzy Państwo, determinacja, którą wytwarza głowa podczas takiego planu, czyli tego ja się nie dam, ja się nie poddam i Rok, 2, 3, 4, 5, 6. Macie swój plan odłożenia pieniędzy na ucieczkę, powoduje, że ten cel determinuje Państwa i też, bo gniew, złość powoduje, że Państwo zaczynacie się chronić, zaczynacie o siebie walczyć i może spowodowanie takiej sytuacji właśnie gniewu i zmobilizowania całego Waszego organizmu do tego, żeby sobie pomóc, jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Więc drodzy Państwo, polecam taką sytuację, że w momencie, kiedy Państwo się dowiadujecie, że rzeczywiście macie do czynienia i widzicie, co się dzieje, to ten plan, o którym ja zawsze mówiłam, to jest przede wszystkim niezależność finansowa. Czyli nie zostajemy w domu, nie pozwalamy. Ale czasem słyszę takie, ale Pani Magdo, ale on mi nie pozwoli pójść do pracy, ale on się nie zgodzi. Przywiąże Was do kaloryfera? Zamorduje Was? Co zrobi? No to będziecie wiedzieli tym bardziej, z kim macie do czynienia i to jeszcze bardziej Was zdeterminuje, tak? To jest jedno z takich rozwiązań. No nie ma opcji, no pomyślmy na zdrowy rozsądek. Mężczyzna czy kobieta może powiedzieć, ale ty nie możesz pójść do pracy. Ja mogę z tobą porozmawiać, że dobrze by było, żebyś został z dziećmi. Moja propozycja, bo ja więcej zarabiam. Ale nie ma opcji, ja mówię nie, ja idę do pracy, to że tak ma być. Drodzy Państwo, poza tym tak, kolejne rozwiązanie. Czy są rodziny? Na pewno są rodziny. Mama, tata, babcia, dziadek, ktokolwiek, kto może Was przyjąć na przykład czasowo z dzieckiem, gdzie rozkładamy się czasowo, dopóki nie staniemy na nogach. Możemy wykorzystać tę sytuację. Najlepszym oczywiście jest samowystarczalność i to, żeby zbudować swoją moc. Pamiętajcie też, drodzy Państwo, o tym, że nawet jeżeli funkcjonujemy w związku z narcyzem, ale funkcjonujemy na zasadach wspólnoty majątkowej, to też Wam się prawa należą. O tym proszę pamiętać i to wykorzystać. Tutaj zachęcam w momencie, kiedy są panie, panowie, którzy żyją we wspólnocie majątkowej, a mają ochotę opuścić to, co się dzieje, no to najlepiej udać się do prawnika i tą sprawę załatwić. I tą sprawę wyjaśnić, co Wam przysługuje, jakie macie prawa, czy możecie na przykład zażądać sprzedaży, czy spłaty, czy czegokolwiek. Gorszym problemem są oczywiście sytuacje, w których jesteśmy w związku w związku partnerskim, ale jeśli są dzieci, to proszę pamiętać o czymś takim, co się nazywa zabezpieczenie, czyli nawet nie mając orzeczenia o alimentach dla dzieci i tak dalej, macie Państwo w trybie szybkim przez sąd rozpatrywaną kwestię zabezpieczenia dzieci. Czyli sąd na czas trwania rozprawy na przykład zarządza, że partner jest zobowiązany płacić, nie wiem, 1000, 1500, 2000, o daj Boże jak najwięcej, jest w stanie do tego czasu, więc zabezpieczenie jest bardzo ważnym punktem, który możecie zastosować, jeśli są dzieci. No drodzy Państwo, ale teraz tak, jeżeli nie ma tych dzieci, no bo ktoś powie, ale ja nie mam dzieci, jestem w związku partnerskim, partner mnie zniszczył. Drodzy Państwo, co ja bym zrobiła? Zapakowałabym się w jedną torbę albo w dwie, w zależności ile mam ubrań, ile mam rzeczy własnych, osobistych i zwiewałabym, gdzie pieprz rośnie. Wolałabym zatrudnić się jako pomoc domowa do dzieci, sprzątać ludziom dom, sprzątać ludziom chałupę, być niańką do ich dzieci, niż mieszkać z tym człowiekiem i nie wiadomo na co liczyć. Pozostanie w takim związku to jest powolna śmierć i śmierć generalnie w boleściach. Więc nie proponuję takich sytuacji, poza tym, że macie Państwo plan działania na swoją rzecz, czyli odkładania pieniędzy, zadbania o własny biznes, rozkręcenia nowego biznesu albo cokolwiek. Drodzy Państwo, tutaj jeszcze jedna bardzo ważna rzecz dla pań, panów, którzy chcą rozkręcić własny biznes, mając wspólnotę majątkową i próbując to zrobić. Proszę, moi drodzy Państwo, udać się do prawnika albo do dobrej księgowej i proszę zapytać się, jak mamy zrobić. Ja nie będę tego podawać na otwartym kanale, ale wielu paniom, które dzwoni, mówię dokładnie jak. Proszę zapytać się dobrej księgowej, jak mamy zrobić, bo chcę otworzyć albo mam swój biznes, który przynosi mi w miarę dobre dochody, ale nie chciałabym, żeby ten majątek przepadł, albo żeby ten majątek został zlikwidowany, albo żeby mój mąż w tym, moja żona w tym partycypowali, bo to jest mój biznes i ja na niego pracuję, a zamierzam się rozstać z moim partnerem, moją partnerką, moją żoną, moim mężem. Proszę się zapytać, co mamy zrobić, żeby zabezpieczyć siebie i dzieci. I taka moja propozycja.
Można to zrobić naprawdę, bo każda Wasza praca, otwieranie nowego biznesu, proszę pamiętać o tym, że jeżeli się w przyszłości Państwo będziecie chcieli rozstawać, to też to trzeba wziąć pod uwagę i zadbać o to, żeby nie zostać na lodzie. Przy wspólnocie majątkowej. Przy rozdzielności tego nie ma, aczkolwiek ja zawsze każdą rzecz wolę skonsultować z prawnikiem, księgową, znaleźć rozwiązanie. Naprawdę te rozwiązania są. To nie chodzi o oszustwa, to nie chodzi o machlojki, o jakieś rzeczy, to chodzi o realne zabezpieczenie siebie. Bo co by nie powiedzieć, ale stanowczo w naszym kraju kobiety, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy i konieczność wychowywania dzieci, jesteśmy na dużo gorszej pozycji niż panowie. Tyle. Dobrze. Drodzy Państwo, więc finanse tak, są dużą blokadą, natomiast podałam Państwu kilka możliwych rozwiązań, do których bardzo proszę pomyśleć. Drodzy Państwo, nie jesteście bez wyjścia. Z każdej sytuacji jest wyjście, tylko nie wolno schować jej pod dywan, bo jeżeli słyszycie w swoim głosie, bo ja się nie mogę rozstać, bo finanse, to znaczy, że tak naprawdę gdzieś jeszcze jest ukryty jakiś lęk, jakiś strach, jakaś niepewność, do której bardziej się trzeba przyjrzeć niż tylko finansom. Bo jeśli chodzi o finanse, to proszę mi wierzyć, że można przy udziale księgowego, prawnika, można te sprawy załatwić, a nawet jeśli nie, to proszę mi wierzyć, że sprzątanie u kogoś i nawet pozbycie się jakiegoś większego majątku tylko dlatego, żeby się uwolnić od tego, jest moim zdaniem większą korzyścią niż pozostanie w tym związku i trzymanie majątku, bo to różnie w życiu może być. Więc proponuję Państwu uczciwe podejście do siebie i popatrzenie też na finanse od strony, czy jeśli stracę na przykład je wszystkie, a będę spokojna, to czy będzie mi lepiej, czy nie będzie mi lepiej. Czy jeszcze coś pod tym strachem po finanse coś jeszcze jest. Więc nie ma się co oszukiwać, tylko zawsze patrzeć prosto w oczy temu strachowi i zobaczyć, co tam się dzieje. Drodzy Państwo, kolejny film za nami o finansach. Następny szykuję. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Do zobaczenia.